Kiedy mówimy o zakochiwaniu się, często mówimy, że to doświadczenie jest dość szalone, a to dlatego, że istnieje w tym pojęciu znacząca głębia, to, co nazywamy upadkiem. Ta idea upadku łączy się z czymś pierwotnym i wewnętrznie związanym z tworzeniem. W rzeczywistości to ryzyko jest istotną częścią życia. Życie jest aktem zaufania i w wielu aspektach grą niepewności. Każdy krok to skok wiary, bez gwarancji, że ziemia będzie stabilna pod naszymi stopami. Kiedy oddajemy się jakiejkolwiek podróży, czy to projektowi, związkowi czy innemu wyzwaniu, rzucamy się w nieznane, akceptując nieprzewidywalne. To całkowite oddanie jest jednym z najpotężniejszych i najbardziej paradoksalnych gestów, jakie można wykonać. W miłości, na przykład, oddajemy się drugiej osobie w sposób głęboki i nieograniczony. Zaufam ci, żebyś zrobił, co chcesz ze mną. To oddanie wydaje się irracjonalne, ponieważ wymaga rezygnacji z kontroli, czego jesteśmy przyzwyczajeni trzymać za wszelką cenę. Jednak istnieje prawdziwa mądrość w umiejętności puszczenia, zaufania i zaangażowania się, nawet jeśli wydaje się to szalone. Pozorne szaleństwo aktu miłości nosi zatem ukrytą, zdrową myśl. Istnieje także fundamentalna kwestia. Nie można nauczyć kogoś prawdziwie altruistycznego, kogoś, kto oddaje się w pełni i bez zastrzeżeń. Bowiem, choćby ktoś starał się być hojnym, jeśli ta postawa pochodzi z miejsca osobistego zysku lub aprobaty, wciąż będzie to forma egoizmu. I ten rodzaj egoizmu może kamuflować się jako dobroć, podtrzymywana przez wewnętrzne motywacje. To prowadzi do kolejnego punktu: samooszukiwanie i oszukiwanie innych. Skutki nieautentycznej miłości są niemal zawsze szkodliwe, powodując uraz zarówno u tych, którzy ją praktykują, jak i u tych, którzy ją otrzymują. To jeden z powodów, dla których wiele programów wsparcia nie odnosi sukcesów, ponieważ jeśli nie jest to działanie uczciwe, przynosi ze sobą ładunek fałszywości. Kiedy słyszymy przykazanie miłowania Boga całym naszym bytem, nie jest to z powodu ignorancji, ale dlatego, że kryje się za tym głęboka mądrość. To przykazanie jest w rzeczywistości wyzwaniem, czymś, co w Zen można by nazwać koanem, rodzajem problemu duchowego. Kiedy szczerze próbujemy kochać Boga i bliźniego, zaczynamy dostrzegać, że nasza motywacja może być na jakimś poziomie egoistyczna, chcemy być dobrymi ludźmi, ale z powodów, które nie zawsze są tak szlachetne. Podczas badania tej podróży docieramy do interesującej prawdy. Miłość do siebie staje się tym, co najbardziej pielęgnujemy. Dlatego warto zbadać, co oznacza ta miłość do samego siebie. Ta miłość nie jest rzadkim zasobem. Wszyscy mamy esencję miłości, coś, co płynie w nas i wyraża się na różne sposoby. Ta miłość przejawia się w naszych pasjach, czy to w jedzeniu, towarzystwie, przygodzie, czy nawet w prostym przyjemności bycia żywym. Zwykle rozróżniamy między rodzajami miłości, jak miłość boska i miłość cielesna, ale wszystkie te uczucia są w rzeczywistości facetami tej samej esencji. Tak jak biała światłość dzieli się na różne kolory, przechodząc przez pryzmat, miłość również rozgałęzia się w wiele form, wszystkie pochodzące z tej samej źródła. Możemy wyobrazić sobie spektrum miłości jako linię, która rozciąga się od libido bardziej cielesnej i instynktownej miłości do miłości agape, którą nazywamy miłością boską lub charytatywną. Między tymi ekstremami znajdują się różnorodne odcienie: przyjaźń, ludzka czułość, życzliwość i poczucie braterstwa. Wszystkie są wyrazami tej samej esencji miłości. Dlatego pierwszym krokiem jest ruszenie w kierunku jakiejkolwiek formy miłości, którą już doświadczasz. Nie można kontrolować miłości, zanim nie poczujesz jej naprawdę. Tak jak musisz, aby samochód był w ruchu, aby nauczyć się nim jeździć, czy musisz poruszać ramionami i nogami, aby tańczyć, tak też musisz pozwolić sobie na doświadczenie miłości, w jakiejkolwiek formie, aby ją zrozumieć. Pierwszym zadaniem jest zidentyfikowanie tego, co naprawdę kochasz, i wejście w to doświadczenie. Często słyszymy, że osoby egoistyczne kochają same siebie, ale to głęboki błąd. W rzeczywistości niemożliwe jest kochanie samego siebie bezpośrednio, ponieważ ja zawsze umyka zasięgowi. Kochanie samego siebie byłoby tak samo trudne, jak próba pocałowania własnych warg. Gdy próbujemy gonić tę miłość do siebie, okazuje się ona śliska, jak pies goniący własny ogon. Gdy badamy, co tak naprawdę kochamy, mówiąc, że kochamy siebie, dostrzegamy, że kochamy coś, co wydaje się być poza nami doświadczenie, uczucie. Na przykład, kochając coś takiego jak lody, przyjemność jest obecna podczas jedzenia, ale szybko znika, a potem szukamy innego obiektu do pokochania. Kiedy kochamy innych, nawet w sposób egoistyczny, kochamy to, co oni nam dają czuć. Jednak w każdym przypadku wciąż kochamy coś zewnętrznego dla nas. Tego rodzaju szczerość w stosunku do własnego egoizmu przynosi interesujące zmiany. Jedną z najbardziej zauważalnych jest to, że przyznając się do tego, przestajemy oszukiwać ludzi. Często mówimy, że kochamy kogoś, ale w głębi duszy chcemy czegoś od tej osoby i tworzymy oczekiwania, które nigdy nie mogą być w pełni spełnione. Nauczyli nas, na przykład, że powinniśmy kochać naszych wrogów, ale może nie do końca rozumiemy, co to naprawdę oznacza. Myślimy, że kochanie wroga oznacza traktowanie go dobrze, mając nadzieję, że się zmieni i przestanie być wrogiem. Jednak prawdziwym powodem, dla którego powinniśmy kochać naszych wrogów, jest zrozumienie, że ich potrzebujemy, ponieważ są ważni dla naszego wzrostu i zrozumienia. Mogą nawet reprezentować kontrast, który pomaga nam określić, kim jesteśmy. Wyobraź sobie krąg osób, które uważają się za wyjątkowe, Może to być grupa religijna, klub społeczny lub grupa przyjaciół dzielących wspólne zainteresowania. Tego rodzaju grupa ma tendencję do wzmacniania poczucia przynależności, dając członkom poczucie, że są po właściwej stronie, że są dobrymi ludźmi lub że są ocaleni. Kiedy te grupy się spotykają i zaczynają rozmawiać, jednym z tematów, które najbardziej je jednoczy, jest dyskusja o innych, czyli o tych, których uważają za nieprzyjemnych, potępianych lub różniących się od siebie. To, co często umyka uwadze, to fakt, że tego rodzaju rozmowa, w której inny jest krytykowany i oceniany, w rzeczywistości karmi i wzmacnia zbiorowe ego grupy. Ten inny jest niezbędny, aby grupa postrzegała się jako lepsza i bardziej zjednoczona. Jednak dzieje się również odwrotnie. Ci, którzy są klasyfikowani jako inni lub poza normą, mogą również się zbierać i wzmacniać swoje zbiorowe ego, często krytykując to, co nazywają normalnymi, burżuazyjnymi lub tymi, których postrzegają jako oprawców. W pewnym sensie te grupy potrzebują wroga, kogoś, z kim mogą się porównać, aby potwierdzić swoją tożsamość. Kiedy zaczynasz dostrzegać tę zależność od posiadania innego, czy to do krytykowania go, czy do czucia się innym, wszystko to staje się jednocześnie krępujące i pouczające. Dostrzegasz, że w rzeczywistości zależysz od innego, aby określić siebie, że twoje zbiorowe ego, a nawet twoje ja indywidualne, ma sens tylko w odniesieniu do tego innego. Ta percepcja przynosi głęboką transformację. Zaczynasz dostrzegać, że włączając drugiego do swojego zrozumienia samego siebie, rozszerzasz swoją własną tożsamość. Zaczynasz zauważać, że miłość i akceptacja mogą obejmować nawet to, co wcześniej wydawało się dziwne lub przeciwne tobie. Ta nowa świadomość dotycząca miłości wymaga pewnego ryzyka. Kochać, ufać i otwierać się na to, co inne, zawsze wiąże się z niepewnością. Tak jak przy zakochiwaniu się czy tworzeniu więzi z kimś, narażasz się na ryzyko, że twoje oczekiwania nie zostaną spełnione. Ale unikanie tych ryzyk jest w rzeczywistości znacznie bardziej szkodliwe. Bez podejmowania tych ryzyk życie staje się sztywne, z jeszcze gorszymi konsekwencjami niż jakikolwiek tymczasowy chaos. Jesteśmy społeczeństwem o wysokiej dyscyplinie, pełnym reguł i ograniczeń, i stoimy na krawędzi samodestrukcji, właśnie dlatego, że tłumimy naturalną energię miłości. Kiedy unikamy lub tłumimy tę energię, ona nie znika, ale ma tendencję do manifestowania się w destrukcyjny sposób. Gdy ktoś tłumi miłość do siebie, często prowadzi to do autodestrukcji. Poważne pytanie brzmi więc, czy chcemy żyć w społeczeństwie, w którym miłość i życie mogą naturalnie kwitnąć, nawet w obliczu chwil chaosu, czy wolimy świat, w którym ludzkość jest wymarła, a życie jest tylko wspomnieniem na martwej skale. Miłość jest wszechobecną siłą, która przepływa w różnych formach. Nie ma wyraźnej granicy między miłością duchową a materialną, między namiętnością a uczuciem. Wszystkie te formy miłości są częścią tego samego spektrum. Aby ta miłość mogła w pełni zakwitnąć, musimy pozwolić jej manifestować się naturalnie, we wszystkich swoich formach i intensywnościach. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij dać lajka. To bardzo pomaga nam kontynuować dostarczanie treści dla Ciebie. A jeśli jeszcze się nie subskrybujesz, zapisz się teraz, aby nie przegapić żadnych nowości. Włącz dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia. Dziękuję.